Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale. Dzisiaj wam pokażę tutaj takie krótkofalówki, yy, które kupiłem swojemu dzieckowi na prezent, bo zawsze chciał mieć takie krótkofalówki synek i mu kupiłem. To są takie krótkofalówki, one się nazywają Motorola i one mają zasięg yy, według opisu cztery kilometrów. cztery kilometry na takich tutaj antenach. Oczywiście można przedłużyć anteny, przerobić jak, yy, żeby maksymalny zasięg wyciągnąć, to musiały mieć długość siedemnaście i pół centymetra od podstawy, tam od płytki. Oczywiście są instrukcje na YouTube, jak można przerobić takie krótkofalówki na dalszy zasięg. One są zasilane trzema bateriami. Ja kupiłem akumulatory i ładuję sobie akumulatorki. Cienkie takie baterie, wiecie, jak w pilocie są. Trzy sztuki w każdej. Ja kupiłem dwanaście, bo tu wchodzą trzy i do drugiej trzy. I jak te się wyładują, to następne już są naładowane. I tak na zmianę. Dzięki czemu można praktycznie bez przerwy się nimi bawić. No. Można się bawić w milicjantów i w innych takich szpiegów i tak dalej. Testowałem je i trzy i pół kilometra bez, praktycznie bez zakłóceń słychać. W, w polu, nie? No. No i co tu jeszcze można powiedzieć? Włączę może jedną i wam pokażę, co można robić. Moment. Tu, tu się włącza. O, tu mam pierwszy kanał. Pierwszy kanał. Tu macie, tu możecie od razu głośność do siedmiu. Krótkofalówka ma kanałów dokładnie, czekajcie chwilę, kanałów osiem i na tych ośmiu kanałach sobie możecie, macie osiem kanałów do wyboru. O, ja mam ak- akurat ustawiony na pierwszy kanał. Jeżeli chcecie, chcecie zadzwonić, możecie, tu macie dzwonek. Jeżeli tu wciśniecie, to w drugiej krótkofalówce po prostu słychać bip, czyli dzwonek.
Możecie tak wywoływać. On w stanie czuwania, baterie na fullu naładowane działają około może pięciu godzin do ośmiu. Zależy jakie baterie, jakie akumulatory i jak są naładowane. Akumulatory ładują mi się około pięciu sześciu godzin do pełna. Coś mi się już tu guziczek wcisnął. No, fajne krótkofalówki, tu mają taki smycz, możemy się za, sobie zainstalować. Tu mamy z tyłu zaczep. O, możemy sobie to gdzieś na gacie przyczepić. O, i tyle. A tu, tu nadajecie. Jak tu naciśniecie, to nadajecie i gadacie sobie pierdoły. Włączymy drugą krótkofalówkę i powiem wam, pokażę wam, jak słychać. Moment. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Bardzo wyraźnie słychać. Yy, bardzo yy, po prostu dobrą jakość dźwięku w, w, tych, w, tych egzempl-, w tym egzemplarzu. One się właśnie tym wyróżniają, że jest dobra jakość dźwięku. No i tak możemy się bawić tymi walkie-talkie. Dobre dla dzieciaków. Ochroniarze mogą bawić się tym. Gonią złodzieja, złodzieja po markecie i mogą sobie mówić, co chcą. O, zajebista łączność. One kosztowały sto dwadzieścia jeden złotych w markecie. Na aukcji internetowej idzie dostać je taniej. Używki są jeszcze tańsze. To są akurat nowe na gwarancji. Wyłączę je w celu oszczędzania akumulatorów. No i tyle. Co by jeszcze można powiedzieć o nich? Yy... Aha, jeszcze są różne kolory do wyboru, nie? Czerwone, pomarańczowe, niebieskie, chyba żółte. Yy, Z tego co widziałem w internecie. No ale ja akurat na stanie w sklepie były tylko czerwone. No i kupiłem. Dobra, kończę ten filmik. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Do zabawy krótkofalówkami Was zapraszam. I subskrybujcie mój film, mój kanał. Zobaczcie inne filmiki sobie. Też tam mam różnego rodzaju. Dobra. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.